Dzień dobry wieczór, moi drodzy. Na wstępie chcę wam bardzo podziękować za to, że przez cały dwa tysiące dwudziesty czwarty byliście razem ze mną w czasie, kiedy nagrywałem, a w czasie, kiedy nie nagrywałem, to na szczęście słuchaliście innych podcastów, za co jestem wam w imieniu całej społeczności podcastowej niezmiernie wdzięczny. Zapraszam was serdecznie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co prawda na początku lutego, ale z PODCASTEUM myślę, że w miarę regularniejszym. Zapraszam. No i znowu było dużo serc przyklejanych do ubrań, chodzących w zimnie z papierowymi puszkami, koncerty, namioty, imprezy i inne. Czy dalej wielkie wsparcie, czy kolejny festyn prywatnej dobroczynności Polek i Polaków? Dobrze wiecie, o czym mówię. Dosłownie w ostatnią niedzielę miał miejsce kolejny, trzydziesty trzeci już finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. O czym dokładnie to jest, jakie wzbudza dzisiaj kontrowersje od kilku lat? No, o tym mniej więcej między innymi pogadamy. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Fundacja, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku przez swoje zbiórki kiedyś jednoczyła Polaków, a dziś sami widzieliście. Według oficjalnej strony WOŚP celem fundacji jest działalność w zakresie ochrony zdrowia polegająca na ratowaniu życia chorych osób, w szczególności dzieci, i działanie na rzecz poprawy stanu ich zdrowia, jak i również na działaniu na rzecz promocji zdrowia i profilaktyki zbro-, zdrowotnej. No, powiedzmy, że to się im po części udaje. Cel ten realizują poprzez zbiórki finałowe, zakup sprzętu na oddziały medyczne w szpitali w całej Polsce, tu się akurat zgodzę, a także poprzez prowadzenie ośmiu ogólnopolskich programów medycznych i jednego edukacyjnego, o których mało kto słyszy. Fundacja posiada status organizacji pożytku publicznego, czyli możecie, jeżeli macie już taką możliwość, wpłacić półtora procent swojego podatku na właśnie tę fundację. Sposobów na wsparcie, jak wspomniałem, jest, oprócz tego przykładu z procentem podatkowym, jest wiele. Od klasycznego przekazania gotówki do puszki, aż po dziwne wydarzenia na aukcję, takie jak gigantyczny pluszowy klapek, który miał miejsce w, chyba w zeszłym roku, czy tegoroczna sensacja, czyli sprzątanie mieszkania przez Macieja Musiała, gdy w tle będzie grało Explosion od Kalwi i Remi. Hmm. Tytuł odcinka mnie trochę zaaferował, bo sens istnienia WOŚP zaczął podważać od zeszłego roku Jakub Dymek, jeden z chyba lepszych redaktorów obecnie na scenie dziennikarsko-podcastowej, współtwórca podcastu Dwie lewe ręce i jeden z redaktorów kanału Zero. Sam o projekcie na swoim Substacku napisał kiedyś w tak. Jak co roku krytycy akcji przypomną słusznie, że WOŚP zbiera pieniądze nieproporcjonalnie wręcz skromne do sumy wydatków Narodowego Funduszu Zdrowia.
Oznacza to, że największa akcja charytatywna na świecie, tutaj w cudzysłowie, zbiera równowartość jednego do dwóch promili publicznych wydatków na ochronę zdrowia rocznie. Jak co roku również apologeci i sympatycy WOŚP i Jerzego Owsiaka odpowiedzą tę krytykę nie bez swoich racji, że kwot tych nie można porównywać. Przecież WOŚP zbiera na sprzęt, jest znacznie pokaźniejszy, a poza tym, dokrzyknął zaraz na samym oddechu, dwieście czterdzieści milionów złotych to zawsze mniej niż zero. Jednak dyskusja o WOŚP jest u nas tak spolaryzowana i pełna emocji nie dlatego, że tematy filantropii, ochrony zdrowia, konstrukcji systemu zabezpieczenia społecznego i nich ograniczeń akcji charytatywnych nie są aż tak zapalne. Gdyby tak było, dyskutowalibyśmy o nich częściej niż raz na rok, prawda? Sądzę więc, że prawdziwa jest teza odmienna. Spór o WOŚP budzi tyle emocji, dlatego że dotyka spraw tożsamościowych, w sercu i ataków, i próba ich podważenia musi rodzić opór. Obrońcy WOŚP, a zarazem takiej wizji relacji społecznych, jaką ta akcja zakłada, bronią ataków na orkiestrę za ataki na siebie i Polskę ich marzeń, a także swój własny interes. Mm. Chciałbym trochę się odnieść do tego wszystkiego, bo rzeczywiście coś w tym jest, że mm, bardzo jakby gloryfikowana akcja ma takie sytuacje, że rzeczywiście no, trudno porównywać do tego, co tam jakby się dzieje. Wiecie, nie, tak jak mówiłem w odcinku o podsumowaniu WOŚP, w ramach podsumowania miesiąca yy, stycznia, łatwo, to był chyba jeden z pierwszych odcinków PODCASTEUM. Mieliśmy taką akcję, że dyskutowaliśmy o tym, mieliśmy taką akcję, że rzeczywiście znowu to się odbyło, że znowu to rzeczy zamknięte, światełko do nieba, piękne elementy i tak dalej, ale jakie to ma relatywne znaczenie? Yy, tak, no, umówmy się szczerze, że nie ma porównania na przykład do takiej, nie wiem, yy, czy do właśnie do N F Z-u wspieranego przez rząd, czy na przykład do Caritasu, który to porównywałem. Caritas działa trochę ciszej, Caritas działa, wiadomo, trochę inaczej, ale i podobno zbiera też trochę więcej. Natomiast no, mimo wszystko mm, WOŚP jest też prywatny. Caritas prywatny jest o tyle, że po prostu on działa z Kościołem. A jaki jest, że tak powiem, stosunek Kościoła i państwa, to temat na zupełnie inny, na pewno dłuższy odcinek, który w tym roku myślę, że powstanie. W tym wszystkim głos też rok temu zabrał Jan Śpiewak, przewodniczący Stowarzyszenia Wolne Miasto Warszawa i jednocześnie jeden chyba z najciekawszych ludzi Warszawy, jakich miałem okazję poznać w swoim życiu. Ten na swoim profilu na portalu X napisał następująco. WOŚP z wielkiej mobilizacji zwykłych ludzi przeistoczył się w gigantyczną kampanię prania brudnych pieniędzy oraz wizerunku przez korpo, celebrytów i polityków. Z brudnymi pieniędzmi to może być trochę problem, dlatego że tutaj no, no nie jest aż tak brudno, bo jednak to są wydatki dobrowolne i nie ma jakby zarzutów korupcyjnych względem WOŚP. No ale okej. Eee, idźmy dalej z cytatem.
Mamy do czynienia z gigantyczną prywatyzacją państwa na użytek fundacji, której lider jest za prywatyzacją służby zdrowia i przeciwnikiem wzrostu publicznych nakładów na nią. Ktoś to szaleństwo powinien zatrzymać. Należy wprowadzić absolutny zakaz brania udziału w WOŚP przez polityków i jednostki publiczne. Nie może być tak, że państwo wydaje dziesiątki, jeśli nie setki milionów złotych na prywatną inicjatywę. Politykami nadużywającymi swoich stanowisk w prywatnych celach powinna zająć się prokuratura. Ostatnim zdaniem powinien się zgodzić, natomiast znając realia, w których no, mieszkam i w których przebywam, no na pewno tak nie będzie. I jakby trzeba się też z tym trochę, może nie pogodzić, ale trzeba po prostu mieć to na względzie, że możemy protestować, możemy działać, ale w tym wszystkim zapominamy, że o to właśnie tym ludziom chodzi, że to jakby my mamy być oburzeni i na tym oburzeniu potem no, buduje się całą tę otoczkę społeczną, buduje się też całą tę otoczkę i atmosferę, która po prostu od kilkunastu już lat sprawia, że chodzimy coraz bardziej podzieleni między sobą. Natomiast yy, jeśli chodzi o sam komentarz do tego, no cóż, no trudno się nie zgodzić, że kiedyś to podobno była fajna inicjatywa, nie wiem, ja WOŚP tak świadomie zacząłem realizować, że, że nie realizować, ale zacząłem WOŚP jakby obserwować od mniej więcej roku dwa tysiące czternastego, piętnastego, kiedy jakoś tam zacząłem się interesować działaniami i zaangażowaniem społecznym po prostu w różne sprawy. Wtedy też mając piętnaście lat poszedłem w swój pierwszy wolontariat i to nie był właśnie WOŚP, tylko to była Sinfonia Varsovia, gdyż no, byłem bardzo i dalej jestem dość blisko związany z muzyką i uznałem, że właśnie od takiego wolontariatu na rzecz muzyki lepiej jest zacząć sobie takie poważniejsze działania niż na przykład wolontariat szkolny, który no, tu też byłem w miarę zaangażowany. I uważam, że mimo wszystko rzeczywiście coś jest na rzeczy, że to się zaczęło w pewnym momencie zmieniać wraz z postępem właśnie tych zmian politycznych, zmian społecznych, co też doskonale Jerzy Owsiak jako doskonały zresztą dziennikarz, no umówmy się, ktoś, kto ma przez lata, miał przez lata audycję w Radiowej Trójce, no to jednak jest dla mnie powiedzmy taka no, dziennikarska wręcz legenda. Ale mimo wszystko no będę się skłaniać ku temu, że WOŚP jest potrzebny i za chwilę wam opowiem o moich wspomnieniach z Wielką Orkiestrą. Gdyż ja akurat tak mi się wydaje, że mam same dobre. Pamiętam kilka światełek do nieba, gdy jeszcze to była impreza na placu Defilad. No, z kilkanaście lat temu to już też będzie. Wiadomo, światełka były spoko, aczkolwiek głośne, bo wtedy jeszcze orkiestra i miasto Warszawa pozwalało na sztuczne ognie poza Sylwestrem. No teraz to też wiadomo, nie pozwala się na sztuczne ognie. Trwa praca nad ustawą dotyczącą właśnie wstrzymywania zakazu jakby podtwarzania fajerwerków w dużych miastach. No, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Zazwyczaj te kolejne finały, te wielkie finały w styczniu, no one się odbywały. No zawsze to było tak, że to była albo przedostatnia, albo ostatnia niedziela stycznia, kiedy zbierało się do puszek i były światełka do nieba, koncerty zaczęły się też poniekąd w tym czasie. Dwa razy miałem okazję zagrać podczas finałów na swoje koncerty. Raz to było w roku dwa tysiące bodajże osiemnastym w Promie Kultury Saska Kępa, nie, przepraszam, w Centrum Kultury Praga Południe, w słynnym C P K u na Podskarbińskiej. Serdecznie pozdrawiam tamtą ekipę, naprawdę była wspaniała i jest dalej. I raz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z moim przyjacielem yy, obeszliśmy centrum Warszawy z gitarami i puszkami, no i zbieraliśmy. Zresztą miniatur, zdjęcie z tego wydarzenia jest miniaturką tego odcinka. Oczywiście pamiętam takie dość trudniejsze sytuacje, kiedy na przykład zginął w zamachu pan prezydent Paweł Adamowicz, prezydent Gdańska akurat, i rzeczywiście to było dość wstrząsające i smutne przeżycie, jak bardzo można wykorzystać bardzo prostą akcję w no, jakiejś tam zemście osobistej, która okazała się zemstą polityczną. No trudna to jest rzecz, dlatego że dopiero ja tak naprawdę przez te kilka miesięcy, kiedy zacząłem sobie zastanawiać się właśnie, w jaką stronę podcast powinien pójść, dużo mi dał odcinek o Wojownikach Maryi i Żołnierzach Jezusa, czyli ten ostatni, gdzie uznałem, że dobra, chcę pójść w tę stronę społeczną i taki będzie PODCASTEUM w tym roku. Ale wracając do WOŚP. Spotykałem się naprawdę z wieloma opiniami dobroci i negatywach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Samego redaktora i prezesa Owsiaka, jeśli mam być szczery, nie poznałem i yy, bolewam na tym, bo chętnie bym z nim porozmawiał właśnie o tym, skąd pomysł na fundację, dlaczego w pewnym momencie zaczęło to się bardzo związać z jego osobą, czy to jest jakby taki współczesny sposób na promowanie własnej osoby poprzez promowanie yy, dobroczynności. Nie znam odpowiedzi na te pytania, a chętnie bym je poznał. Natomiast yy, jeśli mam być szczery, to powiem wam yy, tak. To jest człowiek, który po prostu robi swoje i wykorzystuje narzędzia, które je stworzył. Przynajmniej tak się wydaje. Od osławionego róbta co chceta, myślę, że trochę od tego odszedł, ale tylko trochę, bo mimo wszystko on naprawdę ze swoją fundacją robi co chce, idzie w kierunku, w którym idzie. Czy on jest słuszny, czy niesłuszny, ocenicie sobie sami. No i że z tym robieniem swojego od kilkunastu lat jest prowadzenie polityki, to już, jak już wspomniałem, tylko decyzja samego prezesa Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A czy wy wspieracie WOŚP? To samo pytanie zadałem w ankiecie w odcinku. Koniecznie dajcie znać, czy rzeczywiście wspieracie WOŚP. Pole komentarzy na YouTubie, gdyż ten y, odcinek, tak jak wszystkie odcinki PODCASTEUM się na YouTubie znajdują, są do waszej dyspozycji. Ja za to wam bardzo dziękuję i do usłyszenia następnym razem.